Recenzje, które najbardziej lubię robić, to są recenzje sprzętów, które zostały ze mną na dłużej. Dlatego możecie dzisiaj poznać mój robot odkurzający Dreame Z10 Pro, który sprawił, że Viomi S9 niestety pożegnało się z moim domem, a on zagościł tutaj na dłużej. A dlaczego? Tego dowiecie się w recenzji. Zacznijmy od jego wyglądu. Jak przed chwilą się dowiedziałem pod drugiej strony kamery, jest to męski robot. Mi się podoba, faktycznie. Mnie się bardziej podobało Viomi S9, które było bardziej delikatne, białe, z takim ładnym wyświetlaczem tutaj z przodu. Dreame Z10 Pro duży, szary, masywny. Zacznijmy od jego stacji do samoopróżniania. Tak jak widzicie, ona już jest nowszej generacji, czyli mamy tutaj dwa otwory, którymi wydostają się zanieczyszczenia. On tutaj sobie na nią specjalnie wjeżdża, co jest też zaletą w jego wypadku to, że nawet jak jest mokry, to niekoniecznie ta woda będzie nam leżeć na panelach. To zauważyłem, jak one są bardziej płaskie, to z tym był bardziej problem. On tutaj wjeżdża, jest trochę pod kątem. Sama stacja jest wysoka, ona ma 50 cm, jest też tak duża w każdym aspekcie, więc musicie to wziąć pod uwagę. Jeżeli macie małe mieszkanie, macie mało miejsca, to może być problem. U mnie on się ledwo, ledwo zmieścił. Jeżeli chodzi o pojemność tej stacji, to mamy tutaj pojemnik worki 4-litrowe. Powinny wystarczyć na około 65 dni działania. U mnie mniej więcej na tyle wystarczają. Mieszkanie mamy 70 cm. To nieduże. 70 metrów kwadratowych. 70 cm to on by sobie dał w chwilę, moment. Ale utrzymujemy powagę i kontynuujemy, mimo tego, że powiedziałem, że mam mieszkanie 70 cm. To, czego brakuje, to tutaj tego wyświetlacza, który by na przykład informował o tym, że on jest zapełniony albo nie. Mamy tylko taką lampkę, która informuje o tym, że jest napięcie, więc za dużo tego nie ma. Fajny, duży. Teraz przejdźmy do samego robota. Tak jak widzicie, tutaj mamy lidar, więc znany nam wszystkim sposób mapowania pomieszczeń, ale z przodu mamy jeszcze kamerę. Więc on ma coś takiego, co się nazywa High Precision LDS i za pomocą tej kamery jest w stanie jeszcze lepiej wychwytywać wszelkiego rodzaju przeszkody, które się przed nim znajdują i to mapowanie działa zdecydowanie lepiej i to odkurzanie działa lepiej. Jak to wygląda w praktyce? O tym będzie później, ale warto jest powiedzieć, poza tym, że ta kamerka ładnie wygląda moim zdaniem. Tutaj mamy trzy przyciski. Sprzątanie wokoło niego, No, po najbliższym kwadracie włączenie oraz powrót do stacji. Gdy ja sobie otworzę tutaj pojemnik, to mam pojemnik 0,4 litra z filtrem. Teoretycznie nie powinniśmy tutaj nigdy zaglądać, bo on sam się ma opróżniać i wszystko leci tutaj i mamy te 65 dni w spokoju. W praktyce warto raz na jakiś czas tam zerknąć, bo mogą być, szczególnie w różnego rodzaju zakamarkach, poukrywany brud oraz może się sam filtr zanieczyścić, więc warto, nie wiem, raz na miesiąc chociażby zerknąć tam, zobaczyć, co się dzieje. Poza tym mamy nożyk oraz szczoteczkę do czyszczenia samego robota. Też fajnie ukryty ze specjalną, tego ciężko będzie pokazać, ale tutaj jest takie wyżłobienie, dzięki czemu łatwiej jest go wyjąć. Ja lubię takie niuanse, bo one faktycznie budują całość jako ok, jako takie wrażenie super. Jeżeli chodzi o jego wysokość, to możecie zobaczyć, on jest tutaj lekko porysowany. Próbował wjechać pod mebel, który był tak tyci za niski i zrobił tak. Więc tutaj mam, ja to nazywam takim szronem. On jest oszroniony, a nie porysowany. A teraz patrzymy od dołu. Co mamy od dołu? Mamy szczotkę boczną pojedynczą w tym miejscu. Mamy tutaj szczotkę główną. Ma ona specjalne gumowe osłonki, żeby jeszcze ten brud się nie wydostawał. Kolejny fajny niuans Dreame, który dodało. No i mamy samą szczotkę główną, którą możemy sobie rozmontować. Dzięki temu możemy łatwiej ściągnąć wszelkiego rodzaju włosy z niej. A tutaj jest miejsce na pojemnik na wodę. On ma tutaj, tak jak możecie zobaczyć, jest no niewielki. Montujemy go w ten sposób. Szmatka.
Zbiornik na wodę został zamontowany.
Nie spoileruj, bo chciałem o tym powiedzieć później. Ale tak, szmatka się montuje dosyć specyficznie, bo musimy ją jakby od środka wsunąć tu. Nawet bardziej jest, albo dobra, niech będzie. To zawsze jest takie trochę czasochłonne. To jest takie dziwne dla mnie rozwiązanie, bo tak, jak ja mam sposób na nią. Najpierw pierwsza część, potem środek i druga część już jest zamontowana. Trzyma się o wiele bardziej, ale sekundę potrzebujecie. No i potem ją przyczepiamy do rzepa i już jest on gotowy do mopowania. Czas na trochę techniki. Ten zbiornik, który Wam pokazywałem, to jest 150 ml wody, niedużo. 5200 mAh to jest jego bateria, która pozwala na około 150 minut bez przerwy działania, więc nawet duże domy, moim zdaniem, powinien spokojnie sobie z nimi poradzić, powinien je wysprzątać. Oczywiście o ile mówimy o jednym piętrze, bo między piętrami się nie przemieści, ale za chwilę powiem, jaka jest jego jedna fajna funkcja dotycząca pięter.
Siła ssania 4000 paskali, więc jest stosunkowo mocny. Aplikacją do sterowania tym odkurzaczem jest Xiaomi Home, dobrze nam znana, lubiana aplikacja. Na pierwszy rzut oka to co widzimy, to widzimy, co on sobie wysprzątał. Ja akurat nie mam teraz zrobionej mapy, bo chciałem Wam pokazać też, jak wygląda po prostu stricte bez pokojów, ale będą pokazane zrzutki od Pawła, który robił też recenzję tego robota, gdzie zobaczycie, że możemy sobie podzielić nasze mieszkanie na pokoje, możemy je sobie ponazywać, możemy sobie potworzyć wirtualne ściany. Ja tutaj mam jedną, albo całe strefy, gdzie on nie powinien odkurzać. Możemy sobie także właśnie kliknąć po lewej stronie, żeby on odkurzał konkretny pokój, albo jakąś konkretną strefę, którą sobie rozmieścimy. Na przykład stwierdzimy, że chcemy, żeby tutaj ten 2 metry na 2 metry nam posprzątał. Przy zarządzaniu mapą możemy tą mapę sobie wziąć i edytować. Możemy mieć kilka map, możemy też mieć mapowanie wielopoziomowe, czyli dzięki temu po włączeniu mapy wielopoziomowej nie będą zapisywane. On będzie odkrywał jakby za każdym razem. Możemy mieć trzy mapy, czyli możemy mieć trzy piętra tak naprawdę przy tym odkurzaczu. On sobie je zapamięta. U góry mamy powierzchnię, którą sobie ostatnio wyczyścił, 24 metry kwadratowe. Ile czasu mu to zajęło? 24 minuty, czyli widzimy, że to jest mniej więcej metr na minutę. No i baterię, która aktualnie ma 100%. A gdy wejdziemy w ustawienia tego urządzenia, to już zaczyna się robić ciekawie, bo jest tego dużo. Zaczynamy od tego, że mam unikanie przeszkód High Precision 3D, które ja mam, a które Paweł uznał, że jednak jest kiepskie. I ja muszę przyznać, że coś w tym jest. Ono nie jest idealne, bo on nie leci wtedy tak jak wszystkie roboty od lewej do prawej, tylko on jak na przykład widzi jakąś przeszkodę, to próbuje ją jakoś ominąć i w efekcie często odkurza trochę dłużej niż powinien. U Pawła to było 5 minut dłużej odkurzania. Czy to dużo, czy mało? Bardziej sam fakt, że on trochę różnie jeździ i się gubi, może być problemem. Głos i głośność. I tutaj genialny plus, zaleta i wszystko full, bo jest język polski. Jest język polski, więc robot mówi po polsku, mówi ładną polszczyzną i to jest ogromny, ogromny plus dla Dreame. Mamy wzmocnienie na dywanach, czyli gdy on wjedzie na dywan, wykryje, że jest na dywanie i wtedy włącza silniejszą moc, co też jest zdecydowanym plusem dla wszystkich osób, które posiadają dywany. Czułość identyfikacyjna mówi nam o tym, czy on ma być bardziej czy mniej czuły na dywany, w zależności od tego, czy macie je z niskim włosiem. Wtedy raczej powinna być ta wysoka czułość, czy macie je z długim włosiem, czyli bardziej takie shaggy, wtedy niska ta czułość powinna być włączona. Ma blokadę rodzicielską, jeżeli potrzeba. Wznowienie trybu czyszczenia, czyli on powróci do stacji ładowania, jeżeli się rozładuje i wróci, będzie dalej kontynuował.
Tryb nie przeszkadzać, jeżeli potrzebujecie. No i czyszczenie mopujące 30 minut po odkurzaniu tutaj ma, ale to trzeba pamiętać o tym, że trzeba przyjść, tą nakładkę nałożyć, wlać tej wody, więc to nie jest takie samoobsługowe. Tutaj czekam bardziej na Roborocka S7 Max V, jeżeli chodzi o rozwiązanie fajniejsze dlatego. Dalej mamy ustawienie autoopróżniania. Możemy ustawić, czy on się ma autoopróżniać po jednym razie, dwóch czy trzech. Nie? Czyli jeżeli na przykład mamy codziennie odkurzamy, no to czy ma się samo opróżniać raz, dwa, czy w sensie co jeden dzień, co dwa, czy co trzy. Ja rekomenduję, żeby zostawić ten co jeden. Co prawda to jest bardzo głośne, gdy on się odpala, więc raczej nie radzę tego robić rano, bo się po prostu obudzicie, ale wtedy, gdy nie ma nas w domu, ja Wam potem pokażę jedną fajną rzecz, jak ja sobie z tym radzę. Zaplanowane czyszczenia. U mnie pusto, bo ja go mam gdzie indziej, gdzie indziej sobie nim steruję, ale to zostawiam za chwilę. Historia czyszczenia, żebyśmy widzieli, kiedy on sobie czyścił nasze mieszkanie, w jakich godzinach. Zużycie akcesoriów. O, widzę, że muszę mu czujniki przeczyścić, bo akurat wyskoczyło po 0%. Filtr 72, szczotka boczna, szczotka główna, to jest zawsze tak mniej więcej. Możemy też mieć pilota, żeby sobie ustawić, żeby nim posterować bezpośrednio,
Rozpocznij czyszczenie za pomocą pilota.
ale może niekoniecznie. Gdzie?
Rozpocznij mopowanie.
Nie jedź.
Wstrzymane.
Dokładnie. Możemy go również zlokalizować. Aha, to jest...
Jestem tutaj.
No. Ładnie powiedział. Nazwa urządzenia to sobie nie zmieniałem. Co jeszcze mamy? Mamy inteligentne sceny, jeżeli chcemy sobie potworzyć jakieś sceny z nim związane. Akurat nic sam nie mam, więc w tej aplikacji możecie zobaczyć, jest tego sporo. Wrócimy jeszcze tylko na chwilę do głównego ekranu, gdzie pokażę Wam główne funkcje, o których jeszcze nie powiedziałem. Zacznijmy od trybów czyszczenia. Tutaj sobie możemy ustawić moc ssania od cichego przez standardowy do mocnego oraz turbo oraz ustawiamy sobie ilość wody, którą ma zużywać, niską, średnią albo wysoką. No i wzór mopowania, czy to ma być takie codzienne mopowanie, czy takie bardziej dokładne. A w strefach zakazanych możemy sobie ustawić albo wirtualną ścianę, proszę, albo całą strefę zakazaną, jeżeli nie chcemy, żeby on tam jeździł, albo strefę bez mopowania. To się przydaje w przypadku dywanów. Wspominałem Wam, że gdzie indziej sobie go zautomatyzowałem. Zautomatyzowałem go sobie w HomeKit. Co prawda Dreame nie ma wsparcia dla HomeKit, bo HomeKit nie przewidziało jeszcze robotów odkurzających. Wow! Ale możemy za pomocą wtyczki Homebridge dodać go tam i tam będzie albo jako wiatrak, albo jako przełącznik. Mi wystarczył jako przełącznik, gdzie sobie po prostu go włączam albo wyłączam. Wszystkie ustawienia mam w aplikacji Mi Home, a tutaj sobie ustawiam, że o, tam dajmy na to godzinie 18, jeżeli nie ma mnie w domu, bo on jest dosyć głośny, jeżeli chodzi o tą stację, no to wtedy on zaczyna działać. Klikając ten przycisk.
Rozpocznij mopowanie.
Rozpoczynam mopowanie.
Pozycjonowanie.
Czas sobie odpowiedzieć na to pytanie, jak on sobie radzi na co dzień. Skoro został u mnie na dłużej, to możecie się domyślić, że radzi sobie bardzo dobrze. Zacznijmy od odkurzania. Ja lubię to, że on ma tą kamerkę 3D i on sobie nawiguje inteligentnie. Często mi jakieś leżą różne rzeczy na podłodze, on wtedy je ominie. Nie mam jakiegoś super ciężkiego terenu do testowania. Ja mam głównie panele, kafelki, nie mam żadnych dywanów, nie mam psa, żeby te włosy psie się tutaj wciągnęły i walczyły z nim, ale on na takim u mnie w domu radzi sobie perfekcyjnie, wciąga kurz, okruszki, wszystko to, co potrzeba. Jeżeli chodzi o mapowanie, no to mamy dalej takie już mopowanie trochę w jodełkę, zetka, ja już to wszystko daję mniej więcej na podobnym poziomie. To jest wszystko takie so-so, już trochę do tyłu. Czekam na Roborocka S7 Max V z tym dociskaniem szmatki do podłogi z dawkowaniem samodzielnym wody. To będzie jak dla mnie wow, to będzie rewolucja. Tutaj bardziej taki ekstra feature, wszyscy mają, więc ja też mam, ale to Wam idealnie podłogi nie umyje. Sama stacja do samoopróżniania działa idealnie. Raz mniej więcej na 2 miesiące muszę wymieniać ten worek, który się tutaj znajduje. W samym zestawie te worki były tylko dwa, więc niedużo, ale spokojnie na Allegro, na AliExpressie dostaniecie te worki, bo coraz więcej jest tego typu stacji, one wszystkie działają na podobnych workach 4-litrowych. Mam to ustawione, żeby on codziennie się opróżniał, ale nie słyszę go, bo działa po prostu wtedy, kiedy nie ma mnie w domu, bo ja nie lubię, jak jeździ mi robot i mi przeszkadza, a przeważnie staram się, żeby w danych godzinach albo jakiejś konkretnej godzinie jeździł, kiedy mnie nie ma, albo jak jestem gdzieś poza, no to wtedy go puszczam. Dreame go bardzo lubię, jest naprawdę fajnym robotem, ładnym, został ze mną na dłużej, nie głupieje jak Viomi S9 po czasie, bo już to było naprawdę irytujące, że on też miał stację do samoopróżnienia, ale jakoś nie umiał w nią trafiać, miał problem z wypróżnianiem, jakkolwiek to brzmi, ale mój robot miał problem z wypróżnianiem, więc trzeba było go czyścić. Trochę to mało było samoobsługowe. Z nim tych problemów nie ma. Raz na jakiś czas zgubi mi mapę, co mnie irytuje. <clears throat> Niestety, ale chyba wszystkie roboty tak mają, że raz na jakiś czas zgubią mapę i muszą sobie ją zbudować na nowo. Niemniej jednak bardzo fajny, bardzo udany, ze wszystkich dotychczasowych najlepszy robot odkurzający, jaki miałem kiedykolwiek w ręku. Dziękuję Wam za ten film. Mam nadzieję, że mój Dreame się Wam spodobał. Mi się spodobał, został ze mną na dłużej. A Wy lajkujcie nasze filmy, subskrybujcie nasz kanał i życzę Wam wesołych świąt, jeżeli oglądacie to przed świętami, udanego weekendu, jeżeli oglądacie to przed weekendem, albo po prostu miłego dnia lub wieczoru, jeżeli jest to zwykły dzień. Niechaj będzie czysty z Dreame.